Paweł rozpoczął pracę w Czerwonym Krzyżu. Prócz pewnej sumy pieniędzy, którą przywiózł z sobą z Lwowa, nie było nic, ani biura, ani współpracowników, ani żadnych przyborów sanitarnych. Trzeba było wszystko tworzyć i zdobyć. Byłam niezmiernie szczęśliwa, że mogłam Pawłowi pomagać, prowadząc rachunki przez pierwszy rok, pilnując kasę i biorąc udział we wszystkich poczynaniach. Praca wrzała, bo gdy narastały słoty jesienne, dysenteria szerzyła się straszliwie wśród wojska. Całe pociągi przychodziły ze wschodu, w których leżeli na słomie w wagonach bydlęcych żołnierze chorzy, zmarznięci, powalani, nieraz w czasie jazdy wyrzucano trupy z pociągu. W domu szyło się flanelowe opaski na brzuchy i inne ciepłe rzeczy. Można było jeszcze kupować po normalnych cenach barchany, kalikoty, płócienka do tych celów.
Od początku wojny w Krakowie pod patronatem Galicyjskiego Czerwonego Krzyża działała dworcowa stacja opatrunkowa. Powołano w Krakowie również grupę chirurgiczną profesora Maksymiliana Rutkowskiego, która zapewniała pomoc medyczną Legionom Polskim.
Grupa chirurgiczna miała działać bezpośrednio za frontu. Kierownictwo objął profesor Rutkowski z asystentami, doktorami Glacel, Kosiński, Drobniewicz i pielęgniarkami, pannami Epstein, Wiśniewska, Kulczyńska, Fischerówna i inne. Maryś Adamowa-Tarnowska i sławna pani Kardeza, żona amerykańskiego chargé d'affaires w Wiedniu, do nich się przyłączyły. Pani Kardeza była bardzo bogata i postawiła do dyspozycji grupy aż 3 samochody.
Galicyjski Czerwony Krzyż pod przewodnictwem Pawła Sapiehy gromadził fundusze na cele humanitarne, roztaczał opiekę nad rannymi żołnierzami leczącymi się w szpitalach galicyjskich, pomagał ludności cywilnej poszkodowanej przez wojnę. 18 stycznia 1919 roku z inicjatywy Samarytanina Polskiego zwołano naradę wszystkich organizacji humanitarnych, przedstawicieli wojska i władz cywilnych i samorządowych. Organizacje te podczas narady odbywającej się pod patronatem Heleny Paderewskiej utworzyły Polskie Towarzystwo Czerwonego Krzyża. Zarówno Paweł Sapieha, jak i Helena Paderewska od początku nie mogli narzekać na brak pracy. Do 16 lutego 1919 roku trwało Powstanie Wielkopolskie. 2 dni przed jego zakończeniem wybuchła wojna polsko-bolszewicka. Na wszystkich tych frontach byli już obecni pracownicy PCK.
W większych ośrodkach miejskich Czerwony Krzyż prowadził szkolenia dla pielęgniarek i pielęgniarzy oraz otwierał zakłady medyczne. W 1920 roku przez kolejne 6 lat Polski Czerwony Krzyż działał siłą rozpędu, w jaki wprawiła go Paderewska, oddając prezesurę wybitnemu dowódcy Józefowi Hallerowi. Za kadencji generała Hallera Komitet Główny PTCK uchwalił zasady działalności. Wśród najważniejszych wymieniono niesienie odpowiedniej pomocy wojsku i cierpiącej ludności, a także opracowanie planu działania podczas wojny. Do najważniejszych działań należało także zarządzanie Biurem Informacyjno-Wywiadowczym PTC. W biurze kierowano rejestracją zmarłych i rannych żołnierzy oraz prowadzono poszukiwania na prośbę rodzin. Za prezesury generała w Polskim Czerwonym Krzyżu powstały pierwsze koła młodzieży.